Witam serdecznie, tu tarocistka Ania. Będzie to czytanie dla osób spod znaku barana na tydzień od 5 do 11 października. W czytaniu wykorzystam tarot snów i karty KISS, czyli karty intuicyjno-symboliczne, a na koniec rozkładu wyciągnę jeszcze dla Was przekaz z kart aniołkowych. Chciałam powiedzieć anielskich, ale one są takie malutkie, to może no, takie malutkie aniołki są, ale mądre rzeczy mówią, także zobaczymy, co tam dla Was słychać. Ok, zaczynamy. Przetasujemy jeszcze karty. Co tam słychać dla baranów w tygodniu od 5 do 11 października. Barany w tygodniu od 5 do 11 października. Jaka energia dla osób spod znaku barana? Co idzie do baranów? Jaką radę mają karty? Czego nie należy robić? I jaki będzie generalny przekaz dla osób spod znaku barana w tym tygodniu od 5 do 11 października. Co tam słychać dla baranków? Jakie energie się pojawiają? Jakie energie dla baranków w tygodniu od 5 do 11 października? Zobaczmy na razie, co słychać ogólnie, co tam planuje los. Powiem Wam, że w tym przyszłym tygodniu w ogóle dużo energii buławowej, dużo energii ognia, takiego działania. Giermek buław. Słuchajcie, baran pójdzie do przodu. Jakaś osoba taka, niekoniecznie młoda osoba, ale taka kombinująca. Tak jak widzicie, jak wygląda, jaką ma twarz na tej karcie. Osoba, która szuka jakichś podtekstów, jakichś domysłów, wykorzystuje to dla siebie i być może jest to dla baranów ostrzeżenie, żeby na taką osobę uważać w tym tygodniu, ale generalnie, słuchajcie, dla barana jakieś sprawy emocjonalne, uczuciowe zaczną się i rzeczy ruszą z kopyta do przodu. Zobaczmy, jakie inne dodatkowe, szczegółowe energie, co do barana idzie w tym tygodniu. Emocje. I to też, słuchajcie, nie pierwszy znak. Emocje. Król kielichów to osoba, to mężczyzna, to energia raczej męska, mężczyzna, który dba o emocje innych ludzi, jest sam emocjonalny.
Ale czasami jest to też taka energia, zobaczymy, jak to uszczegółowimy. Czasami jest to taka energia niekoniecznie, wiecie, szczera, taka trochę śliska, taka manipulacyjna. Karty radzą zmień punkt widzenia, zmień sposób patrzenia albo po prostu wyjedź. Zmień inny obszar działania. Nie patrz na swoją rodzinę, nie patrz na swoich bliskich. W podtekście zajmij się sobą, oni sobie dadzą radę. Nie daj się ograniczyć jakimiś sprawami, które wynikają, które dają stabilizację i poczucie takiej jedności w rodzinie. Niech cię to nie ogranicza. I generalny przekaz, no i znowu mamy młodą osobę, ale to jest osoba, która być może zaczyna jakąś nową szkołę, nowy projekt. Słuchajcie, na pierwszy rzut oka to wygląda tak, że w takiej energii dbałości być może o swoje dziecko, jeżeli je macie, albo o kogoś młodszego z rodziny, albo o swoją energię takiego dziecka, ale dziecka uczącego się, wy w tej dbałości nie będziecie patrzeć na rodzinę, nie będziecie patrzeć na ograniczenia, które stawia wam życie rodzinne, tylko po prostu zadbacie o siebie, a rodzina na tym absolutnie nie ucierpi. A tą zmianą będzie to, że właśnie dacie radę spojrzeć na siebie, a nie ciągle poświęcać się innym, innej rodzinie. Tylko ja nie wiem, co ten... Słuchajcie, no to dobierzmy. To jakiś nowy projekt waszej, być może jakaś nowa szkoła, ale szkoła albo jakiś nowy kurs taki, który da wam, tak mówię bez przekonania, słuchajcie, bo te karty są jakieś emocjonalnie niezdecydowane, tak bym to nazwała. Poczekajcie, zobaczymy, co karty KISS nam dopowiedzą. Może one nam wyjaśnią bardziej sytuację. Barany 5-11 października. Poproszę o jakieś dodatkowe wyjaśnienia, wskazówki. Dodatkowe wyjaśnienia, wskazówki. Dlaczego król kielichów? Że przyjdzie właśnie jakaś obawa. Przyjdzie poczucie do barana obawy, czy ja mogę właśnie, czy ja mogę tą rodzinę zostawić i zająć się sobą. W sensie nie, że odejść od rodziny, tylko co robić? Zmienić obszar, zająć się swoimi relacjami, swoimi bliskimi relacjami, swoim partnerem, partnerką.
I skierować swoje oczy, swój punkt widzenia, swoje działania, zogniskować właśnie na poczuciu bliskości, na tym, żeby baran miał poczucie bliskości, a niekoniecznie za dużo komunikować się z rodziną. Wy z rodziną, słuchajcie, jak jesteście bardzo, bardzo związani z rodziną, mamą, tatą, a jesteście osobą samodzielną, która ma swój związek albo by taki związek chciała mieć, to skupcie się na tych swoich relacjach, a rodzina da sobie sama radę. Wystarczy, że co jakiś czas się do tej rodziny odezwiecie, a generalnie, słuchajcie, zdziwienie. Być może jeżeli macie z dzieci, to jakieś zdziwienie decyzją podjętą przez dziecko albo jakąś rzeczą, które dziecko chciało rozpocząć. Być może zdziwicie się, barany, być może zdziwicie się tym, co wasze wewnętrzne dziecko postanowi zrobić. Możecie też mieć wątpliwości co do nowej szkoły, nowego kursu, który chcieliście rozpocząć, nowej drogi, którą chcieliście podjąć. Dużo, dużo, tak może nie dużo, ale jakieś wahania. Ja tu w ogóle wyczuwam, ta karta obawa tutaj jest taka bardzo, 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 bardzo gdzieś dająca, pokazująca energię całego tego rozkładu, że wy tak emocjonalnie nie wiecie, co macie robić. Trochę się dziwicie, trochę nie wiecie, czy nie będziecie wiedzieć w tym przyszłym tygodniu, czy skupić się na sobie, czy jednak zostać z rodziną, przeznaczyć ten czas, czy swoją uwagę rodzinie. Karty mówią, rodzina sobie w tym przyszłym tygodniu poradzi. Skupcie się na swoim bliskim związku i na swoich emocjach. Mieliśmy też w rozkładzie Asa Kielichów, ja dobrze pamiętam, tak, mieliśmy w przełożeniu Asa Kielichów, więc skupcie się proszę na tym, co Was dotyczy bezpośrednio, czyli nad jakimś być może związkiem, który się zadzieje, który się zacznie, może kogoś poznacie. Skupcie się na tym, a rodzina da sobie radę. Ten tydzień wy, a rodzina w tle. Ok, weźmy jeszcze przesłanie aniołka dla barana na tydzień. Wiecie, to jest 7 dni. To rodzina nawet jak troszeczkę przymkniecie na nią oko, to ona sobie poradzi. O, jakiś nam wyskoczył aniołek. Słuchaj innych. Słuchaj innych, baranie. Dbaj o siebie, ale słuchaj innych. Czyli jednak patrz na rodzinę, patrz, co się w niej dzieje, ale taką główną energię przeznacz i uwagę na siebie i na swój związek ewentualny, czy ten, który jest. Ok. Dziękuję Wam, barany.
Sama jestem ciekawa, może dajcie w komentarzach wskazówkę, co się zadziało, jak ten tydzień minie w związku z tym tygodniem. Sama jestem ciekawa, o co tak naprawdę chodzi, bo ta energia jest taka bardzo niesprecyzowana i taka bardzo, jakby jeszcze nie było decyzji, co tak naprawdę Was, baranki, czeka. No nic, słuchajcie innych, wyciągajcie wnioski, niekoniecznie kierujcie się tym, co słyszycie. Macie swoje przemyślenia, swoje wartości, swoje przekonania, ale słuchajcie i wnioskujcie. Życzę Wam przepięknego tygodnia i zapraszam na następne czytanie. Pa, pa!